Co daje większy spokój niż świadomość, że z bliskimi wszystko w porządku? Zobacz, co mówią osoby, które korzystają z aplikacji Bezpieczna Rodzina. Magda napisała: Super aplikacja. Zapewnia poczucie bezpieczeństwa. Można sprawdzić, gdzie przebywa dziecko. Nie chodzi o kontrolę, ale spokój rodzica. No właśnie, to nie inwigilacja. To troska. Bardzo dobra i pomocna aplikacja. Jeśli martwisz się o swoich bliskich, instaluj. Dodatkowo, możliwość szybkich powiadomień S O S daje poczucie bezpieczeństwa konkretnej osobie. Aplikacja działa super. Szczególnie funkcja nawigacji jest bardzo przydatna i intuicyjna w obsłudze. Wszystko działa płynnie, bez zacięć. Świetne narzędzie do dbania o bezpieczeństwo bliskich. Zdecydowanie polecam. Opaska S O S sprawdza się. Jest niezbędna przy opiece przyjaciela z zaawansowaną demencją. Dotąd wychodził z domu i się gubił. Nawet rozmawiając przez telefon nie potrafił określić, gdzie jest. Już nie muszę go szukać przy pomocy policji. Generalnie oszczędza czas i redukuje niepotrzebny stres związany z ciągłym wydzwanianiem, gdzie jesteś, o której będziesz. Młodzież też to doceni. To tylko kilka głosów, ale każdy z nich pokazuje, że bezpieczna rodzina to coś więcej niż aplikacja. To spokój, bezpieczeństwo i codzienny komfort. Dla każdego na całe życie.